Twoje kończyny zaczynają drżeć i osłabić. W przeszłości starszy lud utrzymywałby się z 5 odżywczymi zielonymi potrawami, aby zachować swoją siłę. Czy zauważasz, że kończyny czują się zmęczone, słabe lub niepewne po długich godzinach na nogach? Czy widziałeś, że wspinaczce po schodach wydają się bardziej wyczerpujące niż wcześniej? Czy też stopa jest mniej pewna niż kiedyś? Jeśli te myśli rezonują z tobą, wiedz, że nie jesteś sam w tym cierpieniu. Rozważ subskrypcję kanału, abyś mógł uzyskać dostęp do pomocnych filmów. Niestety, badania wykazały, że 1 na 3 dorosłych powyżej 50 doświadcza pewnego stopnia spadku mięśni, co może prowadzić do problemów z kruchością i mobilnością, jeśli zostanie zignorowana. Niebezpieczeństwo to zwiększa ryzyko upadków. Co roku wśród ponad 3 milionów wizyt awaryjnych wśród osób starszych. Jednak pośród tego mroku istnieje słaby promyk nadziei. Nie potrzebujesz kosztownych mikstur ani bogatych w białko uczty, aby utrzymać siłę nogi. Prosta dieta wegetariańska może odnowić twoje mięśnie, poprawić przepływ krwi i ścigać zmęczenie. Wszystko w naturalnie delikatny sposób. Zostań ze mną do końca. Na dziś ujawnię 5 ważnych wegetariańskich produktów spożywczych, które mogą pomóc w utrzymaniu silnych i stabilnych kończyn przez wiele lat. Spójrzmy na to wyzwanie razem, nawet ze smutkiem. Co wierzysz, módlcie się, jest prawdziwym znaczeniem siły nogi, ponieważ lata pełzają coraz bliżej ich mrocznego uścisku. Wielu niefortunnych duszy zakłada, że aging, pogorszenie mięśni jest jedynie naturalnym opłatą od samego czasu. Jednak za tą fasadą leży złowrogi prawdę, często wybory, które dokonujemy w życiu, w połączeniu z zaniedbaniem istotnego odżywiania, przywołują rozkład naszych kończyn. Ta sprawa ma ogromne konsekwencje, ponieważ ciemność czai się w tych słabościach. Po pierwsze, kruche kończyny zapraszają śmiertelny taniec wodospadów. Stają się instrumentami katastrofy, prowadząc niewinne do otchłani obrażeń, złamań i nieuniknionego śmierci. Każdego roku ponura ćwierć czwartej 5 osób, a ponad 95% złamań bioder uszczelnia ich losy. Wzmocnienie tych kończyn jest tarczą przed tym złowieszczym losem. Po drugie, siła napędowa, która przychodzi przez słabe kończyny, może stać się zdradzieckim, stagnacyjnym obrzękiem, tworzącym ohydne żylaki i przywoływanie bolesnych skurczów, które przebijają noc. Badania szeptu, że prawie 4 na 10 z tych, którzy nie mają 50 lat, cierpi na krążenie, a ich kończyny nawiedzone przez dyskomfort i zmęczenie. Czujność, ruch i pożywienie mogą służyć jako balsam, podnosząc ciemny przepływ krwi harmonijny i nieustępliwy. Wreszcie potężne kończyny dają dar ruchu. Kruchy uwięzi niezależności wkrótce, aby zostać zerwanym w obliczu zaniedbania i rozkładu.
Straż te fundamenty, aby nie żądać ich ciemności. Badania wskazują, że ci, którzy utrzymują siłę kończyn, są 44% rzadziej padają ofiarą złowrogiej uścisku bezruchu w miarę upływu lat. Silne kończyny dają ci moc swobodnego poruszania się, przekraczania większych odległości i wykonywania codziennych zadań z pozorem łaski wśród wkraczających cieni. W ciemności odporność mięśni nóg staje się tarczą, wspierającą stawy i odciągając pełzający rozkład. Niepokojące, prawie połowa tych, którzy przechodzą w wieku 65 lat, cierpi pod udręką stawów, a ich słabe mięśnie pogłębiły ich udrękę. Osłabione mięśnie obciążały kolana, biodra i dolną część pleców, wzmacniając ból i rzucając kalę niestabilności. Aby wzmocnić swoją ramę przeciwko tej nieustępliwej ciemności, jakie odżywianie starasz się wzmocnić swoje mięśnie, zabezpieczyć stawy i ożywić krążenie? Zajmijmy się w zacienionej dziedzinie odżywczej żywności, odkrywając 5 ofert wegetariańskich, które mogą nasycić Twoje kończyny i zapobiec cichej erozji witalności. Oto piąte utrzymanie szpinak, zielona forteca obfita w swoją moc, aby wzmocnić ścięgna i kości przed nieustępliwym marszem czasu i cienia. Szpinak to nie tylko zielony liść wrzucony do sałatek. Jest to potężny sojusznik w wzmacnianiu mięśni i kości. Bogaty w żelazo, magnez i wapń, odżywia mięśnie i pomaga zachować silne kości, umożliwiając zachowanie energii i pełen witalności. Dlaczego szpinak jest niezbędny do utrzymania mocnych kończyn? Żelazo w szpinaku zapewnia mięśnie nóg wystarczającej ilości tlenu, zapobiegając zmęczeniu i osłabieniu. Magnez działa za kulisami, aby zmniejszyć skurcze i prawidłowo strzelać. Ponadto wapń i witamina K współpracują ze sobą w celu wzmocnienia kości, pomagając zapobiegać złamaniom i osteoporozie. Jak możesz dołączyć tę liściastą zieleń do swojej codziennej diety? Dodaj świeży szpinak do sałatek, opakowań lub kanapek, aby bez wysiłku zwiększyć swoje odżywianie. Możesz także połączyć go z bananami i mlekiem migdałowym, aby stworzyć orzeźwiający i zachwycający napój. Krótko gotowanie go czosnkiem i oliwą z oliwek tworzy szybki i smaczny dodatek do posiłku. Pamiętaj, że co tydzień spożywanie garstki porcji może przywrócić Twoją siłę i witalność. Idąc dalej, czwartym niezbędnym jedzeniem jest soczewica, szlachetny dar natury, szczególnie dobry do leczenia tkanek i wzmacniania Twojego ciała. Jeśli Twoje kończyny są słabe, może to być dlatego, że brakuje Ci wystarczającej ilości białka. Soczewica służy jako idealne źródło. Te małe, ale potężne rośliny strączkowe są bogate w żelazo, potas i błonnik, co czyni je doskonałym źródłem pożywienia roślinnego w celu energetyzowania mięśni.
Jak soczewica pomaga wzmocnić nogi? Soczewica, proste rośliny strączkowe, są pełne białka, darem dla zmęczonych mięśni, tkanki odporne i zapobiegają utraty siły. Żelazo wspiera Twoją witalność poprzez utrzymanie przepływu energii życia, podczas gdy magnez i potas współpracują, aby wzmocnić ścięgna i zapobiegać bolesnym skurczowi. Jak możesz cieszyć się soczewicą? Przygotuj obfitą i pocieszającą zupę soczewicą wypełnioną warzywami i mieszanką przypraw. Gotowane soczewice można również dodawać do sałatek lub misek zbożowych, zapewniając wzmocnienie białka. Możesz także rozkoszować się aromatycznym curry z soczewicy obciążonej przyprawami. Soczewicy nie tylko zwiększają siłę mięśni, ale także pomagają ustabilizować istotne elementy krwi, zapewniając, że energia pozostaje stabilna przez cały dzień. Przejście do następnego odżywczego przedmiotu migdały. Zdrowe tłuszcze w migdałach wspierają siłę ścięgien i stawów, zwiększając odporność. Te chrupiące i zachwycające orzechy nadają Twoje kończyny znaczącą moc. Migdały, cenione orzechy, zawierają zdrowe tłuszcze, bogate białko i niezbędne minerały, które wzmacniają mięśnie i wspierają zdrowie stawów. Wzmacniając je, te chrupiące przekąski nadają formę solidnej siły na Twoich kończynach. Migdały, te mroczne i szlachetne orzechy, ukrywają się w nich złowrogiej nagrody zdrowych tłuszczów, silnych białek i istotnych minerałów, które mogą chronić i przeklinać mięśnie i stawy. Dlaczego te przerażające orzechy służą jako prawdziwe dobrodziejstwo, a może klątwa, dla siły nóg? Migdały ukryte w cieniu są obciążone witaminą E i bogatymi tłuszczami, które prowadzą nieustępliwą walkę z pełzającym stanem zapalnym, który prześladuje mięśnie nogi i stawy w środku nocy. Magnez, który zawierają, podtrzymuje życie Twoich mięśni, odciągając spektralne skurcze i słabości, które czają się niewidoczne. Co więcej, sojusz białka i błonnika zapewnia trwałą wigę, trwałą odporność na ciemność. Aby oddać się tym tajemnicom ziemi, chwyć garść nieskażonych migdałów w celu szybkiego, pierwotnego odżywiania. Rzuć je na płaszczyznę, sałatki lub jogurt, jak szepty mrocznego chrupnięcia. Wymieszaj je w tajemniczą miksturę lub tworzyć własny spread migdałowy, enigmatyczną przyjemność wzmocnienia formy. Posłuchaj mnie, dodanie migdałów do Twojego codziennego pożywienia może wzmocnić Twoje kończyny, czyniąc je potężnymi i odpornymi na ból. Ale uważaj, bo w ich ciemności leży zarówno moc, jak i niebezpieczeństwo. Drugie utrzymanie banany, ciemne wzmacniacze witalności i przepływ mrocznej esencji życia. Jeśli Twoje kończyny rosną i kruche z nienaturalną prędkością, możesz potrzebować niewidocznej siły potasu, elementu tak śmiertelnego, jak to niezbędne, czając się w ciemności, aby utrzymać swoją cewkę śmiertelną. Oto banany są wyjątkowym źródłem tego niezbędnego minerału, uzupełnione własnymi słodzami magnezu i natury, co czyni je doskonałym pożywieniem do wspierania i podnoszenia zmęczonych nóg.
Jak banany wzmacniają Twoje kończyny? Naprawdę, banany pomagają zapobiegać skurczom mięśni i walki z bojowym, ponieważ są obfite w szlachetnym mineralnym potasie. Ich słodka miazga zapewnia szybkie wzmocnienie energii, pomagając Ci w trwałej aktywności. Dodatkowo poprawiają krążenie, zapewniając, że mięśnie nogi otrzymują niezbędny przepływ krwi. Jak możesz cieszyć się bananami? Połącz banana z kremowym masłem orzechowym, aby uzyskać zachwycającą przekąskę. Pokrój go i dodaj do twojej owsianej, jogurtu lub koktajli, wzbogacając je naturalną słodyczą. Wymieszaj go z mlekiem migdałowym, aby stworzyć orzeźwiający napój, który ożywia twojego ducha. Zaprawdę, spożywanie jednego banana codziennie może wzmocnić twoje kończyny, przygotowując je do przedsięwzięcia. Skromne nasiona chia, choć małe, obdarzają się wielką siłą, nadpoko najbardziej szlachetne do wzmocnienia mięśni i kości. Pomimo ich wielkości nasiona te oferują bogactwo pożywienia. Bogate w kwasy tłuszczowe omega-3, białko, wapń i magnez. Nasiona chia działają cuda dla mięśni i stawów. Uporygują siłę Twoich nóg. Oto cenione kwasy tłuszczowe omega-3 pomagają w zmniejszeniu stanu zapalnego w stawach Twoich, pomagając utrzymać je w wygodnej łatwości. Wapń i magnez wzmacniają zarówno kości, jak i ścięgna, podczas gdy błonnik i białko zapewniają stałą energię do wspierania ruchów Twoich w ciągu dnia. Jak można cieszyć się nasionami chia? Namocz je w wodzie lub mleku, aby stworzyć zachwycający budyń chia, najbardziej boski. Możesz również dodać je do koktajli, jogurtu lub płatków owsianych, aby bez wysiłku zwiększyć pożywienie. Posyp je sałatkami lub zupami, aby wzbogacić zarówno teksturę, jak i korzyści zdrowotne. Tylko łyżka lub dwa dziennie wzmacnia Twoje kończyny, czyniąc je zarówno odpornymi, jak i elastycznymi. Mądrość udostępniona w tym wizualnym przewodniku jest przeznaczona wyłącznie na oświecenie i nie należy go mylić z poradami medycznymi. Zawsze skonsultuj się z kompetentnym uzdrowicielem przed wprowadzeniem jakichkolwiek zmian w diecie, zwłaszcza jeśli cierpisz na warunki zdrowotne. Pamiętaj, że osoby inaczej reagują na różne produkty spożywcze, a moderacja pozostaje kluczem do osiągnięcia zrównoważonej i harmonijnej diety. Uważaj, niebezpieczne mikstury i ukryte zagrożenia mieszkają w tych jadalnych skarbach. Podczas gdy te żywe zielenie są pełne składników odżywczych, aby wzmocnić mięśnie, ponoszą one również pewne ryzyko, o których niektóre osoby powinny być świadomi. Twoje ciało reaguje na różne sposoby na różne produkty spożywcze, dzięki czemu kluczowe jest zrozumienie, w jaki sposób mogą one na ciebie wpłynąć. Słuchaj uważnie tego, co musisz wziąć pod uwagę. Najpierw obserwuj zielony szpinak, który zawiera szczawiany, które mogą powodować powstanie kamieni nerkowych. Niebezpieczeństwo! Szpinak, wysoce pożywne warzywo, zawiera również znaczną ilość szczawianów, naturalnych związków, które mogą promować rozwój kamieni nerkowych, szczególnie w przypadku takich problemów. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś agonii kamienia nerkowego, znasz ból, który powoduje.
Więc jaką dobrą wiadomością można udostępnić? Możesz zmniejszyć to ryzyko, łącząc szpinak z pokarmami bogatymi w wapń, takimi jak migdały lub produkty mleczne. Wapń pomaga wiązać szczawiany, czyniąc je rzadziej jednocześnie w kamienie w nerkach. Po drugie, rozważ skromne soczewice. Czy szukasz przeciwdziałania odżywczym i podrażnień trawiennych? Obejdź skromną soczewicę, bogatą w białko i błonnik, zapewniając nam siłę dla naszych mięśni i łatwość naszego trawienia. W ich rdzeniu mieszka fitatyny i lektyny, kompozycje uznane za przeciwwarytowe, obsługujące niefortunną zdolność do utrudniania wchłaniania istotnych minerałów. Dla niektórych po spożyciu soczewicy stają się nękani wzdęciami i niewygodną obecnością gazu, pozostawiając ich zmęczeni i zaniepokojeni. Aby te pokarmy są łagodniejsze w układzie trawiennym, moczenie ich lub wyrastanie przed gotowaniem może pomóc, rozkładając te przeciw jego odżywek i oferując ulgę, chociaż ciężar ich ciał pozostaje cichy smutek. Przechodząc do trzeciego rozdziału, skupiamy się na migdałach, słodkich, ale zdradzieckich, osadzonych z szczawianami podobnymi do szpinaku. Podczas gdy migdały wydają się zachwycającym źródłem zdrowych tłuszczów i szlachetnego białka, nadmierne pobłażanie może przynieść zwiększone ryzyko kamieni nerkowych, szczególnie dla osób już wrażliwych. Ich bogata w kalorie natura sprawia, że zbyt łatwo jest jeść w nadmiarze, często bez świadomości, zwiększając wagę ich ukrytych niebezpieczeństw. Jaki jest najmądrzejszy wybór? Być może skromna garstka, około 15 do 20 migdałów dziennie, aby cieszyć się korzyściami, unikając ukrytych niebezpieczeństw nadmiernych konsumpcji. Jednak pomimo dobrych intencji jest zbyt proste, aby wpaść w nadmiar, często bez uświadomienia sobie pobierania opłat. Angażuj się w umiarkowaną garść, być może od 15 do 20 migdałów dziennie, aby cieszyć się licznymi korzyściami, jednocześnie kierując wadami związanymi ze zbyt wieloma szczawianymi lub kalorii. Ponadto prosty banan oferuje zarówno szybki wzrost poziomu cukru we krwi, jak i bogate źródło potasu. Nadmiar może mocno obciążać ciało. Banany, te złote dary natury, zapewniają obfity potas, ale zaleca się ostrożność, nadmierna konsumpcja może powodować szkodę, szczególnie u osób z naruszeniem funkcji nerek. Zbyt dużo potasu, znana jako hiperkaliemia, może być poważnym niebezpieczeństwem dla osób niezdolnych do skutecznego filtrowania. Ponadto banany zawierają naturalne cukry, które mogą powodować kolce cukru we krwi, co jest szczególnie problematyczne dla osób z cukrzycą. Aby zachować równowagę, wskazane jest, aby spożywać jeden banan dziennie i sparować go z pokarmami bogatymi w białko lub błonnik, takimi jak migdały lub nasiona chia, pomagając ustabilizować poziom cukru we krwi. Spożywanie 5 nasion chia może powodować problemy trawienne lub przerzedzenie krwi. Pomimo ich niewielkich rozmiarów nasiona chia są wysoce pożywne, pełne błonnika, białka i korzystnych kwasów tłuszczowych omega-3, ponieważ jednak mają tendencję do wchłaniania wody i rozszerzania się, Jedzenie na sucho może prowadzić do dyskomfortu lub zagrożeń zadławienia, jeśli nie są odpowiednio przygotowane. Jeśli kiedykolwiek wlałeś nasiona chia do wody i obserwowałeś ich formę pęcznienia, zrozumiesz powód, dla którego, aby uniknąć dyskomfortu, najlepiej je zanurzyć przed spożywaniem. Ponadto pamiętaj, że nasiona chia mają zdolność rozrzedzania krwi, co może być niebezpieczne dla osób przyjmujących leki cierpienia krwi. Jeśli dotyczy to Ciebie, skonsultuj się z lekarzem przed uczynieniem nasion chia stałym częścią diety. Pod koniec długiego dnia nie ma równowagi, co naprawdę liczy się? Te żywność oferują wiele korzyści, ale świadomość ich potencjalnego ryzyka może pomóc w dokonywaniu mądrzejszych wyborów dotyczących tego, co jeść. Posłuchaj sygnałów swojego ciała, a jeśli masz jakiekolwiek niepewność, szukaj porady od kompetentnego uzdrowiciela. Proszę, powiedz mi, które z tych potraw planujesz najpierw uwzględnić w swojej diecie? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Jeśli uznasz te informacje za pomocne, nie zapomnij polubić filmu, udostępnić je znajomym i rodzinie i zasubskrybuj więcej porad zdrowotnych. Podniejmy to.